Czy da się zagrać na moście? Czy w filharmonii jest nudno? Jak z miasta zrobić muzykę? Narodowy Instytut Audiowizualny przy współpracy z Ministerstwem Kultury i Dziedzictwa Narodowego przedstawia cykl filmów edukacyjnych w ramach projektu Muzykoteka Szkolna. Cześć, jestem Steffen Möller, pochodzę z Niemiec, mieszkam od siedemnastu lat w Polsce. Ale nie o to chodzi teraz. Jestem fanem muzyki klasycznej od trzynastego roku życia. Ale po kolei. Muzykoteka Szkolna to jest program edukacyjny o muzyce klasycznej, który się składa z trzech poziomów. Pierwszy poziom przeznaczony jest dla uczniów szkół podstawowych. Poznamy tutaj instrumenty, spróbujemy na nich zagrać i dowiemy się, jak działa orkiestra. A na koniec nakręcimy teledysk.
Dostałem pozwolenie na przeszkodzenie innemu <laughs> człowiekowi w grze na ten, na instrumencie, a on musiał grać dalej, więc ja mogę mu przeszkadzać, jeszcze mi wolno to robić, a on nie może się pomylić.
Nie szkodzi, nie szkodzi, potem poprawimy.
Bardzo duże zbliżenia robiłyśmy na przykład na y, ustnik. Wtedy one tak zaczynały się śmiać właśnie.
Schowaj, schowaj, schowaj.
Wstydzili się i zaczynali od razu się śmiać, uśmiechać i tak to było dla nich pewnie krępujące.
Ale Karol w ogóle się nie krępował i przystawiał mi do oka i wszędzie.
Teraz poziom drugi, dla gimnazjalistów. Tutaj dowiemy się, z czego składa się muzyka i jak się ją robi. Zobaczymy, że muzyka może być tam, gdzie nikt by się jej wcale nie spodziewał.
Dostaniecie rejestratory takie dźwięku, zarejestrujecie jakiś rytm.
Przekomponowywał te wszystkie dźwięki na muzyczkę.
To zostaw, zostaw, byłoby dobre.
Ho, ho, ho. Co to z tego wyjdzie?
Przekonwertował to na instrumenty.
To jest to, jak został zapisany domofon. Tak wygląda nasz temat. On jest tu, znajduje się dokładnie tu.
I wreszcie poziom trzeci dla licealistów. Pora ruszać w świat i brać sprawę w swoje ręce. Zobaczymy, jak działa na ludzi muzyka i jak ludzie oddziałują na muzykę.
Mam dla was plan sali koncertowej i musicie odnotować osoby, które śpią lub też ziewają.
No dobra, poradzimy sobie z tym jakoś. Mieliśmy kontrolować ludzi po naszej prawej stronie, naszej lewej stronie, kto mógł, to na dole.
Było to ciekawe, ponieważ tak to się nie obserwuje, nie skupia się uwagi na innych, tylko na samym koncercie.
Jaki ma Pani swój własny sposób na słuchanie muzyki klasycznej?
Patrzę na muzyków zawsze, albo na dyrygenta.
To jest muzyka zupełnie inna niż taka, której słucham, prawda, ze słuchawkami na uszach. Jakby to powiedzieć, jest pełna. Nie, nie wiem, jak to nazwać, ona jest po prostu pełna. Jak jej słyszę, to czuję, że w każdym miejscu coś, coś jest.
Uff, sporo już wiemy. Teraz pora na was. Więcej dowiecie się na w w w kropka muzykoteka szkolna kropka p l.